Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Baldi Basic Plus. No i oczywiście zagramy y, Seeda, wpiszmy może, nie wiem, raz, dwa, takie coś. Niech będzie hide and seeka trzy pięć trzy pięć trzy pięć. Zobaczymy, co tam Baldi dla nas przygotuje. Mm, I tyle, po prostu zobaczymy. Let's play hide and seek, oczywiście zagram sobie hide and seeka Baldi. Eee, mam tutaj wodę za to. Niezbyt dobre itemy, jeszcze kurde... Aha, tam był zeszyt. No trudno się mówi. Ale mamy kolejne Your Tough Pointsy. To jest fajne, że raz nam pokazuje, jaki mamy licznik tych punktów. A itemy to mamy beznadziejne. Naprawdę. Mamy beznadziejne itemy. A już się skończył liczyć. Super. Dyrektor wyszedł. Dzień dobry. E, dyrektorze. Mamy monetę. Zobaczcie, jest ten dźwięk teraz, jak e, podnosimy te itemy. Cloudicopter. Tam jest... Czy jest koniec zeszyt? Nie, tam jest boisko. Dobra, on teraz mnie nie usłyszał, dzięki temu, że dyrektorek tam był. Więc dobra. Mm. A to jest taka, że nie mam kompletnie pojęcia, <laughs> gdzie tu mogą być te zeszyty. Nie gadaj. On tam jest. Tam jest. Nie, on jest teraz za nami. Nie mogę tam wejść, bo tam jest dyrektor. Nie. Banan. Okej, mamy event. Okej, zepsuł sobie maszyna. O, tego nie było, naprawdę. Bo on tam jest. Tam jest łysy. Dobra. Chmurka się do czegoś przyda. Dobra, trzeba szukać. Nie. O Jezu, czy tam był dodatkowy korytarz? Nie wiem. A, tutaj jest. Congratulations, you found all four notebooks. Now all you need to do is get out while... A. Przyzwyczajenie, kurde, że get out while you still can z klasycznego Baldiego. Ale dobra, uciekliśmy. Your tough points earned. Ile mamy? W ogóle punktów nie wiem. Ale dobra. Play. Zobaczymy, ile mamy hajsów w sklepie.
Ja nie kupię mapy, no ale mogę kupić na ten. Johnny, czy mogę się zadłużyć u ciebie? Oczywiście, że mogę. Dzięki. Zadłużyliśmy u niego, a... Dobrze, pozdrowię Baldiego dla ciebie. To my wyjście, do wyjścia nie idziemy. My idziemy dalej oczywiście. Pit za nami. No i dobra. I jak to tu wygląda? Eee, ciekawie, nie powiem. Więc dobra. Keep playing. Te dźwięki są fajne, powiem szczerze. Mi się one podobają, że zostały dodane. Eee, dają urozmaicenia w tej grze. Bierzmy sodę. Bo ten zaraz zacznie liczyć. Nasz... Nie chciałem, no czemu Shift Taba robię czasami na tym Steamie. No cóż, zdarza się. No dziewięć. I czalki, no nie, no. Czalki to musi być. Jakiego nie lubię. No dobra, ten zresztą jest w mega gównianym miejscu, tyle powiem. Eee, dobra, teraz mamy siedem. No, ja, no nie, no łys mnie już widział. No co za łysa menda mnie już zobaczyła. No dobra, no daje co daje słabsze, no bo ona krócej trwa, krócej odpycha, ale no jak się, nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Po prostu. Więc, no cóż, przeżyjemy to, że mamy tylko diet sody. Jak coś, no to trzeba będzie zaszaleć z odpychaniem łysego i tyle za jej pomocą. Więc dobra. Jest tutaj supplies. Nie ma już teraz też doktora Reflexa, on też to zmienił, twórca gry. Że doktorek się już nie pojawia zawsze. To jest plus. O, event. Co tym... No i dostaliśmy potop. Watch out for the whirlpools. Jak on to tak gada, kurde. Nie, nie gadaj, że on jest w zeszycie. Ha! Jak ja to lubię w tej grze te whirlpoole. Naprawdę. No, i do whirlpoola. Nie. No dobrze. Idziemy do whirlpoola. Oh my god, tam jest Baldi. No to do kolejnego whirlpoola. Ale chyba z tego co wiem, teraz ten whirlpool, co tu miałem, przepadł. Cztery miał być! Ja nie umiem matematykę czasami.
The what? I catch you. Oczywiście znowu to samo. Whirlpool! Znowu kurna. Altabałem. Dobra, się udało. Dobra, uciekliśmy. Yo! Tylko jeden baton poszedł na tą ucieczkę. Skarpeta pomógł. Byłoby trudniej. Ale nas nie stać na mapę tym razem. Na trzecie piętro niestety. Mogłem nie kupować tego drugiego piętra, ale szczerze mi się to nie podoba, że taka inflacja dosięgła Baldiego. Że na nic cię nie stać.
Hi, I'm Johnny.
Mamy siedemset piętnaście.
Welcome to my store. Looking like you ain't learning.
Aha, wygląda to, że się nie uczę. Pokonałem Baldiego na dwóch piętrach.
I'll still be here.
Dziadzie, kurde. No dobra, idziemy na piętro numer trzy. I zobaczymy, co tu Baldi dla nas przygotował. No oczywiście jest dziewięć yy, zeszytów. Ale przeżyłem zrobić, robiąc błąd, nie? Bo dla mnie nagle siedem minus trzy zrobiło się trzy. Yy, typowa moja matematyka czasami. O, baton. Super. Odzyskaliśmy już to, co straciliśmy na spotkaniu z łysą mędą, z linijką. Dobra, trzeba przyspieszyć, żeby zniknąć mu z oczu. O, daje soda. Takie ciekawe, że takie coś dodał yy, twórca. Takie coś. Znowu, znowu bym się przestraszył yy, tego plakatu Baldiego. No dobra, idziemy po prostu. Zbieramy te zeszyty jak się da, zapierniczamy. Nie boimy się, mamy tu wyjście. Super. Skarpeta. To jest Arts and Crafts, on się nazywa. Eee, o nie. Wejdę do biblioteki. Ona mi chyba tu nie może ze mną wejść. Eee, playtime. No nie gadaj, że to jest płatne przejście. Się nam trafiło. Czego jej nie otworzę, bo nie mam żadnej monety. No super. Ach, uwielbiam to w tej grze czasami. Że takie coś dostaje się. Okej, jest skarpeta tam. Mam ósemkę. Jest warbling. Great job. That's right. Ale dziwna strasznie ta szkoła się wygenerowała znowu. Znowu dziwna taka. Szarpana. Mamy tu gdzieś może... O. Your tough pointsy. No on tu też może być w tych?
Okej, to jest te płatne przejście. Dobra, on nas teraz nie będzie widzieć. Kurde, nie wiem, czy to nie było głupie rozwiązanie tak pójść. Bo on jest tuż za mną. Nie no, buli. On gdzieś poszedł. Było takie więcej klap, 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 klap. Okej. No przez to, że nie mam mapy, jest to dosyć ciężkie, by znaleźć te parę zeszytów, co mi brakuje. To jest pokój dyrektora. On teraz nas nie słyszy, łysy. Całe szczęście. Yy, więc jest jakiś mały plus tego wszystkiego. Sweeping time. Jestem ciekawy, gdzie mogą być te zeszyty, których nie znalazłem. Tu jest banan, whistling. Nie no. Mopie, sweep, sweep. Okej, Baldi jest gdzieś bliżej. Okej. A, tu był zeszyt numer osiem. No i niestety przez to musimy to otworzyć. My pójdziemy o tak. O, tu był ostatni zeszyt. W tym oto przejściu. Czyli wszystkie tak bardzo...
Congratulations!
Congratulations.
You found
Found all nine notebooks.
Now all you need to do is find a way
Out before I catch you. Klasycznie. Jeszcze tego śmiech, te hehehe. Jeszcze event, dobra.
Attention! Attention everyone!
Test. O Jezu, test.
We run regular tests on our super doors to make sure students can't leave before their class is over.
O, o. Ale dobra, bo uciekamy z tego i tyle. Test procedure na mnie straszny, bez mapy. Przeszliśmy te trzecie piętro. Zajęło to cztery minuty, ale się udało. Jej! No i dobra. Co się zmieniło? No nie zmieniło się nic.
My game. You learned a lot.
Od początku tej gry to wygląda tak samo.
Good you came, 'cause you Now that you know to use your brain, I'll let you go till you come again.
Ja mam jeszcze dwie sody nawet mi zostały. Tak, będę używać swojego mózgu, Baldi.
Jej! No. I co teraz? Tak się nie patrzeć? No. No i cóż, to było na tyle z tego odcinka. Do zobaczenia. Na razie.